Your shit out of your life. Don't make me tell you again. Love, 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 love.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Terror, witam was w kolejnym poradniku. Dzisiaj przedstawię wam znów Craften Terminal, a przedstawię go z powodu kilku zmian, które w nim występują. Także na początku wchodzicie w link podany w opisie i go pobieracie. Ja w tym przypadku po prostu wpiszę Craften Terminal w Google. Jak widzicie, jest mój film stary z 1.6.2 jeszcze, jako pierwsza propozycja filmu. I teraz Craften Terminal i free download. Także jak go sobie pobierzecie, ja już to wcześniej robiłem, także nie będę go instalował od nowa. Po prostu wchodzicie w niego i wyskakuje wam takie okienko. Także jak widzicie, w pierwszym okienku, a raczej zakładce macie wiadomości. Tutaj są różne reklamy i przedstawienia nowych modów, skinów i tym podobnych i kilka nowości, które weszły właśnie z nową wersją Craften Terminala. Także tutaj macie serwer ranking, czyli ranking graczy serwera i tutaj macie profile jego i na jakim serwerze gra itp. Także bardzo fajne. Tutaj drugą zakładką jest czat, z którego nie korzystam i macie tutaj takie zakładki. Następnie jest klient, najciekawsza rzecz w całym Craften Terminalu. Standardowo macie po lewo wersję Minecrafta od InfDev Alphy do 1.6.4. Także klikacie sobie na przykład 1.6.4. Tutaj wybieracie mody, jakie chcecie i po czasie po prostu bierzecie zmień wersję Minecrafta i wtedy mody zostają instalowane i po prostu możecie włączyć Minecrafta. Teraz przejdziemy do zakładki Backups, czyli tutaj możecie sobie stworzyć kopię zapasową świata lub po prostu całego Minecrafta. Tutaj możecie sobie download serwer, czyli tam plik z serwera pobrać. Load modpack, czyli załadować modpacka, którego wcześniej możecie stworzyć za pomocą create modpack i tym podobne. Tutaj możecie sobie po prostu włączyć logowanie się do gry. Tutaj wpisujecie e-maila, a tutaj hasło. Tutaj macie create a server scratch, czyli na jaki serwer chcecie się zalogować po tym, jak wejdziecie w Minecrafta za pomocą jednego kliknięcia. Tutaj macie czat, który możecie schować i wyłączyć. Tutaj macie informacje dotyczące licencji Craften Terminala, ustawienia dotyczące Craften Terminala, a raczej czatu.
I tutaj macie jakieś tam inne informacje. YouTube, Twitch i Facebook twórcy Craften Terminala. Także ja sobie włączę Minecrafta, wezmę start i pokażę wam, że to wszystko działa. Ok, Minecraft się włącza. Jak widzicie, mody mam załadowane. I przykładowo przejdę sobie na jakiś nowy świat. Jak widzicie, modyfikacje wszystkie są. Mam Optifine'a, Rei's Minimap, ale nie mam chyba tylko shaderów. Nie wiem czemu. Trudno. Jak widzicie, modyfikacja działa. Znaczy modyfikacja Craften Terminal działa, wszystko jest w porządku. Także to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, jeśli film wam się spodobał, komentarz pod tym filmem i zasubskrybować mój kanał. Także to by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć.